Pozdro! Pozdro! Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Król Minecrafta. Dzisiaj będziemy... A nie mówiłem wam na... A dobra, powiem wam od razu. Dzisiaj będziemy budowali to zejście do kopalni, które nam nie wyszło ostatnio, pamiętacie? No, y, chcemy zejść na dwudziestą kratkę i poszedłem się rozkopać i szukać, mm, co prawda, diamentów, tak? Jestem na Minecrafcie jeden szesnaście trzy, tak jak możecie już zauważyć. Także jak stworzymy portal do Netheru, to możemy mi, nam e, stworzyć, ten coś mi się tutaj zrobiło. Chwilkę muszę. Z Minecraft mi się zalogował. Nie, działa wszystko, ok. Em, dzisiaj był odcinek. E, tak, był też odcinek. E, jak możecie zauważyć, kto śledzi kanał, to wie, że był e, odcinek. E, no i co? Lecimy na dół. Tu, tu masa creeperów i ten Pegas, tak, jasne, oczywiście mnie zabito. No bo po co? Inaczej, to prawda, tak. E, jestem... Nie, jestem dzbanem w Minecrafcie, tak wiem. Spokojnie, niczym się nie martwcie, za chwilę zajdziemy. Okej. Dobra. O, dobra. Ładnie, po to kurczę, za chwilę. Wystrzelają mnie. Czy tu jest? Nie. Ja nie mogę. Jak ja tego nienawidzę, powinienem zostawić wszystkie rzeczy, jak wchodzimy do kopalni. Ja tak teraz będziemy ła- łazić tak, e, aż nam się... Okej. Dobra, e, mamy mały serduszek. Tutaj widzę ła. Tutaj widzę. Trzeba oświetlić ten teren, bo to nie ma, nie ma szans. Trzeba powybijać te potworki. Bo to, moim zdaniem nie mamy szans. Dobra. Okej. Trzeba powybijać te potworki, bo jak widzicie, nie mam z nimi szans normalnych. Chciałem dzisiaj robić, zrobić... Czy ja coś powiedziałem, że chciałem dzisiaj zrobić? Kurde. Czy ja coś dzisiaj powiedziałem, że chciałem zrobić wejście do kopalni? Pozdro, naprawdę. Jak się to uda, to będę bossem Minecrafta, naprawdę. E, dobra, mamy tu jakieś... Y, mamy takie rzeczy. Mm. Mamy coś w ogóle tu? A nie, nie tu, tylko tutaj mamy coś. Nie wiem, ile jest potrzebne węgla do pochodni, ale trochę tam jest. Chyba jeden, tak, jeden dokładnie. Okej.
Dobra. Okej. To idziemy tam porozświetlać oczywiście. Oczywiście głupi dzban za chwilę znów zginie prawdopodobnie. Okej. Tutaj już niewiele brakowało, jakbym zginął. Oczywiście znów zginąłem. Dobra, moi drodzy, ja już się wkurzyłem na maksa. Ja jestem noobem minecraftowym, tak, wiem, śmiejcie się teraz pewnie ze mnie w komentarzach. Że ja tak zginąłem, jestem noobem, normalne. No wiecie, normalne to u mnie. Jest o no. Spadaj, o, dobra. Dobra. Wezmę sobie to. Oświetlimy sobie tutaj to. Tu jest coś. Dobra, o moje rzeczy. Kilka moich rzeczy, fajnie. Nie, tam już nie zejdę prawdopodobnie. Chociaż z drugiej strony. Mam ten bruk, będę się wreszcie tego podsadzał, o Boże. Ile tu jest tego ustrojstwa. No ładnie. O, o. No man, nie, proszę, nie, nie, no, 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 no. Typie. Au. Serio? Jedz to. Dobra. Okej. Okay. Spadaj. O. Nie mamy czym się znów podsadzić. Fajnie, naprawdę. Naprawdę nie mam się znów czym podsadzić. Eee. Naprawdę fajnie, gdybym miał tarczę. He. Proszę. Dobra, po prostu mam dosyć. Zrobimy nowe itemki, mam to gdzieś. Yy, robimy nowe itemki, moi drodzy. Yy, mam dosyć, szczerze mówiąc, wkurzyły mnie te moby, naprawdę. Ech, nie mam znów siekierki. Dobra. Nie, a jestem noobem minecraftowym. Jestem noobem minecraftowym. Ja chciałem dzisiaj zrobić epickie wejście do kopalni. Mówiłem, tak? <laughs> Chyba tak. Więc chyba to trzeba wyciąć. <clears throat> No, tak. Ym, dobra, trzeba ściąć oczywiście kolejne drzewo. My już chyba z dziesięć tysięcy drzew. Yy, wiecie, co zrobiliśmy z nimi? Zrąbaliśmy. Dobra, moi drodzy. Pyk. Eee, dobra, nieważne, potem się to zetnie. Gdzie jest nasz domek? A tam jest domek. A trzeba tutaj zrobić Dobra, i jeszcze jeden raz. Tutaj coś se wsadziłem. Nieważne. Jestem ciekawy jedną rzecz, czy to działa. E, nie, tak nie działa. Chciałem coś zobaczyć, ale nie działa. Szkoda. Okej. Dobra. Pyk. Okej. No oczywiście już nam nie starczyło. Okej. Iść wkopać kobla oczywiście. No. Dobra, na, najlepsza taktyka. Kto ogląda takiego jednego youtubera, to wie dlaczego. Abra się nazywa. Mm, dobra. Robimy sobie itemki kolejne, bo oczywiście dedliśmy sobie. E, tu jest tak. Tu pyk. Tu pyk. Ok. Ok. Tutaj trzeba to wymienić kiedyś, ale to kiedyś. E, dobra. Mhm. Pyk. E, I tutaj teraz siekierka. Motykę mamy, więc nie potrzeba. Okej. A i nam się tak zajęło to osiem minut. Ja nie mogę. Jeszcze jedzenia sobie pewnie znajdziecie, nie przepaliłem. A to mamy tutaj. Dobra. Schodzimy. Ja nie mogę. Mamy jakieś pochodnie? Nie mamy pochodnie, ale fajnie. Dobra, moi drodzy. Tworzymy. Tworzymy na fulla tych pochodni. Dobra, wystarczy. Okej, chyba wystarczy. A jest, co ja robię. Okej, szesnaście pochodni wystarczy. Idziemy. Pewnie za chwilę spadnę i się zabiję. Dzisiaj mi nic nie wychodzi praktycznie. Okej. O, już tutaj zombiak, creeper, skąd się tu wziął? O Boże. Surprise. Skąd tu creeper się wziął? O Jezus.
Jejku. O, spadł. Dobra, jest. Wow. Chłopie. Eee? Dobra, moi drodzy, tutaj, tutaj sobie kopiemy. Zaczniemy takie prowizoryczne zejście robić, bo jestem nubem i nie potrafię robić prowizorycznego wejścia do kopalni. Tutaj może być crafting nawet. O, tu pyk. Dobra. Okej. Zrobimy sobie ładnie drabinki. Oki. dwanaście drabinek, jak pięknie. Dobra. Ok, tutaj będzie trzeba oczywiście to oświetlić. O, pyk. Ok, tutaj ładnie oświetlamy. To pewnie raz nam creeper buchnie, ale to już wiecie. Pyk. Ok, a na shifcie zostaniemy. Zwalimy. Dobra. Pyk. E, pyk i pyk. Czy mamy? Tak, mamy. Na chwilę zamilkłem, ale to przez stres. Dobra. Czy tutaj nic... Coś ty zrobił? Ja nie mogę. Dobra, ale moi drodzy, mamy okazję, to podświetlamy. Podświetlamy to oczywiście jest... Nie, to jest zombie. Myślę, że tu creeper siedzi. O Boże.
Ja już nic nie powiem. Ja już dzisiaj nic nie powiem. Dlaczego tam się respi tyle mobów, jeżeli to jest porozświetlane? Oh no man. Dlaczego? A tam teraz nic pewnie nie ma, tak? Naprawdę. Mam dosyć. Ktoś mnie pewnie od tyłu atakuje, tak, no tak. Moi drodzy, to by było na tyle. Nie, dzisiaj nic nie zrobiłem w odcinku. Naprawdę. Moi drodzy, naprawdę dzisiaj nic nie zrobiłem w odcinku. Napiszcie mi, co mam w takiej sytuacji zrobić. Proszę. Widziałam, że niektóre osoby się ro- rozpisują nieźle. Także, żeby... Proszę, pomóżcie mi w komentarzach. Wiem, że jesteście dobrymi widzami. No, także trzymajcie się i dobrego dzioneczka, eleczko. Naprawdę napiszcie mi w komentarzach, co mam w takiej sytuacji zrobić.